Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Adrian z kanału jockerfarm. Dzisiaj będziemy, co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj dalej doposażam 60. Kupiłem nowy alternator do niej, bo jednak tamten trochę szumiał. Opaski kupiłem na wężyki, wszędzie opaski założę, żeby nie było. Takie fajne kupiłem, jakie chciałem, zaraz wam pokażę. Tutaj są na dole. O, takie. Skręcane na śrubkę, najlepsze jakie są. Chyba tak mi się wydaje. Bo tak szybko nie pękałem jak tamte dziadostwa. I kupiłem też, tutaj mam wężyk dziesiątkę. O, już wysypałem wszystko. Wężyk dziesiątkę gumowy, żeby stąd doprowadzić do zbiorniczka, w którym znajduje się olej. Tyle, zobaczymy, czy jest długość dobra, bo kurczę, tylko mieli 2,3 metra, a chciałem 3 metry, ale powinno starczyć. Tak zawiesimy sobie tu, tak włożymy na chwilę. A, kurde, starczy. Starczy tego. Co przed tym muszę jeszcze zrobić? Tutaj mi dał Kazik pompę wtryskową od Perkinsa. Umyję ją i muszę zawieźć mu ją do sprawdzenia do takiego pana, który tutaj robił tą pompę nam do 60. No daleko nie mam, ile tam, 100 metrów, coś takiego. Tylko poodkręcam, umyję benzyną, żeby była taka dosyć czysta i zapakuję szmatę i zaniosę. Więc widzimy się za moment. A może chcecie zobaczyć naszą pszenicę, jak wygląda, bo była taka niemrawa po tych przymrozkach, a teraz zobaczcie, jak ona wygląda. Teraz wam wstawię nagranie trochę wcześniej, chyba parę dni temu było robione, 5-6 dni temu i tak ona wygląda.
Halo!
Siemano, siemano.
Zobaczcie, jesteśmy na plantacji pszenicy, mosusz, tak?
Pszenicy. Mosiu z...
Z firmy Agri.
Tak, nasiona Dalgety.
Dalgety, no i zobaczcie, no złapała tej wilgoci, złapała tej trochę wody.
Kurczę, jak się wzięło wreszcie, no.
Tutaj na ścieżce widać jest ta wilgoć.
No.
Ładna, no jakaś jeszcze jest wilgoć, nie? O.
No, trochę tam popadało i naprawdę fajnie wygląda.
No. Ale wiecie co w tym roku? W tym roku nie ma żadnych mączniaków.
Kurczę, zobaczcie sobie, jak to wygląda łan, nie? Tutaj po prostu co? Te liście, nie wiem, czy to było po prostu wtedy tak zimno i brakowało fosforu i teraz się zrobiły żółte, czy od RSM-u?
Pszenica się bierze za życie. Jeszcze żeby trochę deszczu złapała, to naprawdę fajnie kolor złapała, fajnie wygląda. No my tu tam nie liczymy na rewelację, bo u nas jak pszenica 6 ton da, to już będzie rewelacja na ten suchy rok, nie? Ale teraz oko pocieszyło się trochę, nie?
No.
Ja wiem, czy ona może przyrzadka, ale ona jest późno widać odmianą, bo jeszcze bardzo dużo ma do budowania kłosu, no naprawdę dużo.
No chodź tu, to pokażemy. No kurde. Jakoś to wygląda teraz, nie?
No, no trochę przyrzadka może mi się.
Ale pszeniczka. Chwastu nie ma. No trochę przyrzadka, no może.
Ty. Ale tu jeszcze jest od cholery tych ona tak, ale ona dużo zredukowała, nie?
Skrócona była. Sztywna.
Bo susza.
No.
Biorą za życie.
O, ale skrzypionka podgryzała trochę, widzę.
No właśnie.
Skrzypionka, ta to jest.
I nie pryskaliśmy, bo
Troszeczkę robaczki są.
nie spojrzeliśmy na to. Minęliśmy ten etap.
Etap. Pierwszy raz od dawien dawna zasiałeś tą pszenicę. Skusiliśmy się na nasiona Dalgety.
O, bardzo dużo. No. No.
No i kurczę, zobaczymy, będziecie wszystko widzieć w żniwa. Ile zaplonuje.
Tu widać jak ładnie sarny
Obgryzają, no.
żerowały, nie?
Od 15 marca spadło u nas 21 litrów wody, no.
Co to jest, nie? Nie 121, tylko 20.
W kwietniu mamy opad 2 litry, a w maju mamy opad 19 litrów. Regulacja łanu była zrobiona.
No.
Sztywna jest, tak jak powinna być.
No bo nikt nie będzie ryzykował, jeżeli było nawożenie, to nikt nie będzie ryzykował, czy będzie susza, czy nie będzie susza, bo jakby było robione na 5 ton, niskie nawożenie azotowe, to nie trzeba by było tam dbać o regulację, bo by wytrzymała.
Nawet przy suszy, no.
Ale jeżeli daliśmy wyższe nawożenie, to nie możemy twierdzić, że będzie susza i zaoszczędzę.
180 kilo, tak? Tutaj dawałeś.
Tak. Na to.
I tak na dzień dzisiejszy wygląda pszenica Moschus. Łan naprawdę czysty, czyli bardzo odporna na moczniaka, chociaż w tym roku widać jest mała presja moczniaka w zbożach, bo jest sucho. Czekamy na dalszy przebieg pogody. No jak na razie zapowiada się fajnie.
I uciekamy do ciągnika, bo jest zimno.
No i uciekamy do ciągnika. Tyle wam pokazaliście, bardzo chcieliście zobaczyć, jak wygląda plantacja.
Jedziemy na pszenżyto, zobacz.
No i tak właśnie wygląda pszenica Moschus, nasiona Dalgety. Oczywiście zamawiane wszystko w Agri Polska. Na tej działce, co tam widzieliście, no nie jest aż taka super ziemia pod pszenicę, bo tam jest czwarta A, czwarta B. A jak widzicie, Moschus Daje sobie radę. I nie jest tam wapnowane, bo wiecie czemu nie jest wapnowane? Bo za niedługo przez tą działkę będzie przechodziła obwodnica. Przez to, że będzie obwodnica przechodziła, szkoda nam tego wapna dawać, bo nie wiadomo, czy to się rozstrzygnie w rok, czy 2 lata, czy 3 lata. No troszeczkę nieprzyzwoite pH pod tą pszenicę, bo tam jest 5,5. Powinno być więcej, oczywiście. Jeszcze teraz wystąpiły te fajne opady deszczu. Już mamy na dzień dzisiejszy w maju 52 litry. O, 52 litry dokładnie. W kwietniu mamy 2 litry. I tak to wygląda. Zobaczymy, co będzie dalej z tą pszenicą, bo cały rok się pracuje, a dopiero żniwa wszystko nam wynagrodzą. Cały ten owoc będziemy mogli zbierać, co przez cały rok go pielęgnowaliśmy. I ciąg dalszy remontu przebiega. Zobaczycie za niedługo, jak to będzie wszystko tutaj zrobione. Jak na razie 60 mi się naprawdę podoba. To, co chłopaki odwalili, to, co włożyli, naprawdę, kurde, chapeau bas. Tyle, co oni serca wkładają i tyle, co oni czasu przykładają na to, to naprawdę widać to wszystko teraz, jak to wygląda. Maciek z tą mechaniką, Kazimierz tak samo. Kazik jeszcze pomalował to ładnie. Kurde, no naprawdę, czego tu chcieć więcej? Tylko żeby to później chodziło długie lata i nam służyło w gospodarstwie. I już na pewno ją nie sprzedamy. Nawet nie warto sprzedawać. Remont takiego ciągnika to jest około 35 tysięcy i tu powiecie, za co? Podliczę na koniec koszty, to zobaczycie. Oczywiście mnie tyle remont nie kosztował, bo mi dużo Agrobis pomaga, ale naprawdę fajnie się współpracuje z Agrobisem i też zapraszam do nich na stronę. U nich możecie robić zakupy z naszym kodem rabatowym jockerfarm. To jest 10%, niby 10%, a na zakupach o wartości 1000 zł to już jest stuwa. To już jest coś, nie? A coś tam chyba widziałem, że powyżej 3000 zł przecież jeszcze od nich rabat jest 10%, czyli jak wpiszecie jeszcze jockerfarm, to macie 20%. To już jest warto, naprawdę, moim zdaniem. Dobra, ja to wyczyszczę i widzimy się za moment. Jesteśmy z powrotem. Zaniosłem panu pompiarzowi pompę od Kazika. I teraz będziemy tutaj działać powoli. Zakładamy ten przewód. O! O kurczę, patrzcie, jak ładnie wchodzi do końca. Ten przewód będzie tutaj szedł. Tu. On tu będzie szedł. Tak? Tak. Zmieści się.
O, tędyk, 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 tędyk. Na trytki to zepniemy, żeby to jakoś tutaj względnie wyglądało, nie? Wiecie, o co chodzi. To możemy uciąć, bo Kazik niepotrzebnie spinał. Teraz to trzeba włożyć, kurde. O, do końca. Mamy do końca. Zobaczcie, jak tu ładnie już wszystko zrobione. Węże wszystkie doprowadzone. Tutaj do zbiorniczka też już doprowadziłem. Tutaj na trytkę złapałem, żeby tak o, trzymało się równo. Alternator chciałem wstawić, ale mam problem mały, bo jest inna podstawa na ten alternator i kurczę, nie wiem, czy wymieniać tą podstawę, nie mogę znaleźć tego sprzętu z tego. I właśnie, kurczę, bym musiał wymienić tą podstawę, ale tu widzicie sami, że gwint był zerwany i jest <laughs> jedna większa śruba dana. I kurczę, teraz znowu będę rozkręcał, wkręcał i znowu coś może popuścić. Zobaczymy. Tu muszę wszystkie skrzynki elegancko przykręcić. Jak widzicie, <laughs> śruby się tutaj nie zgrywają i trzeba będzie przewiercić chyba nowe, bo o, się nie zgrywa. Wszędzie najpierw przyłapiemy, żeby później ładnie wszędzie dociągnąć. Tą jeszcze skrzynkę nie przykręcałem. Wcześniej tamtą przykręciłem, jak jeździłem, jeszcze ją docierałem, sami wiecie. O, elegancko. Przykręcamy. O, za duże te podkładki trochę, tak brzydko wygląda, nie? Ale chyba nie ma mniejszych. Kurde molek. Ajajaj. Widziałem tak po ostatnich filmach z dziadkiem, kurczę. Wybór kabiny padł na... Dziadek chciał bardzo na czerwoną. No ale bardzo dużo osób pisze, że do tego koloru korpusu będzie jak najbardziej pasowała kabina, jak i no kolor, kabina, błotniki, maska.
Jak najbardziej będzie pasował kolor miodowy. Też mi się tak wydaje. I kurczę, naprawdę bym chciał chyba bardziej, żeby była miodowa niż... <laughs> No ale dziadek mówi miodowy kolor zdrady. Czy robić po swojemu, tak jak ja chcę, czy robić tak jak ktoś mi dyktuje? Powiedzcie, napiszcie komentarz. Tutaj widzicie, muszę już trochę podgiąć. I tyle z dzisiejszego odcinka, z tego względu, że jest już 18, a ja tutaj nie mam tak tej gumy na akumulator, tak już akumulator bym dał, zapomniałem kupić. Ten alternator tutaj nie pasuje, a chcę, żeby została ta podstawa, bo nie mam tej śruby, o tutaj, żeby pasowało, widzicie sami, o. Tej śruby nie mam. Coś tutaj trzeba wykombinować, dopiero będzie można go wstawić. Tata powoli się szykuje, tankuje opryskiwacz, będzie wykonywał drugi zabieg grzybowy w rzepaku. No i pełna ochrona rzepaku, bo warto, bo teraz popadało, to jest warto. Ja wam dziękuję za oglądanie. To jest nowy, niech zasubskrybuje. Bardzo dziękuję za ponad 140 tysięcy subskrypcji. Jestem bardzo zadowolony. Jeśli wam się podobają takie odcinki, chcecie więcej, dawajcie znać. Ja się naprawdę będę starał dla was nagrywać codziennie coś. Chyba wam bardziej pasuje o 9:00. Jak mi się uda, nie obiecuję. Odcinki będą codziennie o 9:00. Bardzo dziękuję, że tak podobają się wam nasze vlogi, co my tworzymy. Ta praca nie idzie na marne, sami widzicie, że chłopacy dużo serca włożyli pracy w tą 60. Ja też im pomagam, bardzo dużo się nauczyłem, dziękuję im bardzo, bo od zwykłego takiego zamiatacza dużo da rady się nauczyć z remontu. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Zobaczycie, co będzie się dalej działo. Na razie.